sto sześć pięćdziesiąt dziewięć do zera.
O każdej porze dnia i nocy o bezpieczeństwo poznaniaków dbają funkcjonariusze policji. W tym programie przyglądamy się pracy zarówno tych policjantów, którzy pracują na drogach stolicy Wielkopolski, jak i tych, którzy aktywnie szukają przestępców w najmroczniejszych zakamarkach miasta.
Walk with me through these derelict streets. Threatening behavior spreads like disease. Hell is empty, all the devils are here.
Wczesnym rankiem funkcjonariusze poznańskiej drogówki jak co dzień zbierają się na odprawie.
Wszyscy mogą przystąpić do służby? Ktoś się źle czuje?
Oficer prowadzący przydziela dwuosobowym zespołom zadania i miejsca, w których będą pełnić służbę. Tyczy się to zarówno kontroli prędkości i trzeźwości kierowców, ale także prowadzonych obecnie działań profilaktycznych, takich jak akcje informacyjne czy inicjatywy własne, które funkcjonariusze powinni podejmować. Oficer prowadzący informuje policjantów także o najważniejszych zdarzeniach i poszukiwaniach trwających od minionego dnia. Każdy funkcjonariusz podczas odprawy musi notować zarówno przydzielone mu zadania, jak i instrukcje przełożonego. Zanim policjanci drogówki ruszą w miasto, oficer prowadzący musi te notatki sprawdzić i je podpisać. Nasze kamery podczas dzisiejszej służby towarzyszą Jackowi i Bartkowi. Zaledwie chwilę po wejściu do przydzielonego im radiowozu oficer dyżurny wzywa ich na prawdziwego poznańskiego drogowego klasyka.
sto sześć pięćdziesiąt dziewięć do zera.
Zgłaszam trzysta sześć pięćdziesiąt dziewięć.
Słuchaj, podjedź mi proszę na rondo Śródka, zjazd warszawski Jana Pawła drugiego. Tam jest Ford Mondeo i biały bus, kolizja lub zablokowanie.
No to użyjemy, nie?
Jedziemy, będziemy używać.
Rondo Śródka to węzeł, przez który każdego dnia przejeżdża kilkadziesiąt tysięcy pojazdów i setki tramwajów. To, że przez wypadek ruch na nim został zablokowany, oznacza, że policjanci nie mogą marnować czasu. Będziemy używać, znaczy, że na miejsce zdarzenia pojadą na sygnale.
zero zero trzysta sześć pięćdziesiąt dziewięć podejmuję.
Cali zdrowi wszyscy?
Wydaje nam się, że tak.
To najważniejsze.
Adrenalina jest, więc pewnie to nas trzyma.
Słucham, co się stało, o której godzinie?
Byłyśmy, wyjeżdżałyśmy stamtąd, byłyśmy już na rondzie i nagle z impetem pan z prawej strony w nas wjechał.
Mhm.
Z której strony panie jechały? Od Warszawskiej, tak? I zjeżdżały panie w stronę Jana Pawła.
Mundurowi będą mieli ciężki orzech do zgryzienia, bo jak to często bywa, obie strony uważają, że jechały poprawnie i to nie one doprowadziły do stłuczki. Kierująca autem osobowym tłumaczy, że gdy zjeżdżała z ronda, patrzyła w prawą stronę i pozostałe pojazdy stały. Z kolei kierowca dostawczaka twierdzi, że wjeżdżając na rondo miał zielone światło.
Nie, prawa strona stała na światłach.
My byliśmy, prawa strona stała. Pan twierdzi, że było już zielone.
Mhm.
Być może, nie wiem.
Mhm.
Może się zdążyło zmienić i pan je...
Nikt nie jechał z tamtej strony.
No może akurat pani jechała, to auta dopiero ruszały, tak?
Dokładnie tak mogło być.
No i z takim impetem, jak ktoś rusza? No co?
Nie, pan może nie ruszał, tylko jechał.
Jeżeli
Ale w świetle przepisów to, czy kierujący dostawczakiem ruszał z impetem, czy nie, ma niewielkie znaczenie.
E, powiem tak, to rondo niestety jest bardzo kolizyjne.
No słyszałam.
Jest to tak zwane rondo stłuczka. Są dodatkowe oznakowania jadąc z ulicy Warszawskiej, czy też tutaj z Jana Pawła właśnie, że wjeżdżamy, zjeżdżamy, przepuszczamy pojazdy jadące z prawej strony. No, ko- kolejna sytuacja. E, I teraz tak, e, tak jak pani tłumaczę, to niestety winną zdarzenia jest pani.
No nie do końca się zgodzę.
Tak czy inaczej, by rozwiać wszelkie wątpliwości, policjanci decydują się obejrzeć nagranie, na którym dokładnie widać przebieg zdarzenia. Tu z pomocą przychodzi transmisja telewizji W T K, która na żywo pokazuje ruch na rondzie Śródka. Oprócz faktycznego przebiegu kolizji, na nagraniu widać także, że oboje kierujący nie byli na początku do końca szczerzy. Kierująca osobówką nie mogła zobaczyć po prawej stronie stojących aut, bo te dopiero dojeżdżały do skrzyżowania. Zatrzymał się za to pojazd na pasie obok niej. Z kolei kierujący samochodem dostawczym na rondo wjechał nie na zielonym, a na żółtym świetle. Trudno go jednak oskarżyć o popełnienie błędu, bo sygnalizator zmienił kolor na tyle późno, że hamowanie byłoby gwałtowne i ryzykowne. Teraz już bez żadnych wątpliwości funkcjonariusze mogli zakończyć zdarzenie. Choć żaden z pojazdów nie będzie mógł odjechać z ronda o własnych siłach, to na szczęście dla kierującej obędzie się bez mandatu.
Kobieta kierująca Fordem Mondeo, wykonując manewr skrętu w lewo, nie ustąpiła pierwszeństwa przejazdu kierującemu znajdującemu się po jej prawej stronie. Kierujący drugim pojazdem mężczyzna Fordem Transitem Żaden z uczestników nie odniósł obrażeń. Pani, która spowodowała kolizję drogową, za powyższe wykroczenie została pouczona.
Teraz policjantów czeka najżmudniejszy element ich pracy – papierologia. A po wypełnieniu dokumentacji mogą ruszać z powrotem w miasto. Tym razem zostali wezwani na ulicę Wojska Polskiego.
Z polecenia dyspozytora udanie się kolizja, ulica Wojska Polskiego.
A Wojska Polskiego ile mamy?
Wojska Polskiego, Jacenty. Tu mam takie urządzenie. I kurczę, generalnie jakby to jest serce naszej pracy. Mamy tu wszystko, nie? Bo od momentu jak zmienili przepisy i nie trzeba nosić prawo jazdy, dowodów rejestracyjnych, ubezpieczenia, no to jakby można powiedzieć, że bez tych dokumentów my na zdarzeniach drogowych można powiedzieć, że jesteśmy, bylibyśmy ślepi, no bo nie widzielibyśmy, czy kierowca faktycznie posiada prawo jazdy, czy posiada ubezpieczenie, czy pojazd ma badanie techniczne, a dzięki temu urządzeniu tak naprawdę mamy wgląd do wszystkiego, nie? Tutaj mamy na przykład, że o, zdarzenie, nie? To, które obsługujemy. No i tak jest, jak zostało przyjęte, jak ktoś tam podyktował, nie? Podolańska na wysokości Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych, P J czterysta siedem, srebrny numer rejestracyjny, uszkodzona miska olejowa przez wystający kamień. O.
Ale takie straszne zdarzenia dla wielu policjantów drogówki są najprzyjemniejsze. Z reguły nie są one konfliktowe i nie wymagają tyle formalności, co kolizje, wypadki i zatrzymania.
Dzień dobry, panie kierowco. Ruch drogowy Poznań się kłania.
Ja się poproszę, bo wczoraj zostawiłem trzy tysiące złotych u mechanika, jechałem sobie dzisiaj tą ulicą, zrobiłem zdjęcie, leżał kamlot, prawdopodobnie z jezdni, tam go przesunąłem, żeby następny kierowca nie wjechał. Zrobiłem zdjęcie tego kamienia, zrobiłem mojej miski olejowej, w której cały olej w tej chwili zszedł. E, no, no i generalnie ta ulica to była proste do, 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 do mieszkam generalnie na Podolańskiej. I po prostu chciałbym, żeby ktoś się Tak, tak, tak.
Pan jechał tutaj, w tą stronę.
Ja panu pokażę dokładnie.
Sytuacja jest z gatunku tych prostych. Policjanci obejrzeli miejsce zdarzenia i wezwali na miejsce fachowca, który zajmie się plamą oleju. A funkcjonariuszom nie pozostaje nic innego, jak wypełnić dokumentację, którą później kierowca będzie mógł wykorzystać, domagając się odszkodowania od zarządcy drogi.
Trójkącik pan wstawi za szybę. Panie kierowco, trójkącik za szybę wstawić. Awaryjki są. W międzyczasie jakąś e, pomoc drogową sobie zorganizować.
Słońce zaszło nad stolicą Wielkopolski, a na ulice miasta wyjeżdżają patrole funkcjonariuszy policyjnego wywiadu. Nie możemy ujawnić tożsamości policjantów, którym będziemy towarzyszyć, bo jednym z ich najważniejszych zadań jest bycie nierozpoznawalnym dla sprawców przestępstw. Oprócz reagowania na wezwania oficera dyżurnego, wywiadowcy aktywnie szukają przestępców w najbardziej obskurnych i podejrzanych miejscach miasta. Na ich celownikach są nie tylko dilerzy narkotykowi, bo wysyła się ich także na najtrudniejsze interwencje, jak na przykład rozboje i włamania. Sami także reagują na bieżąco, gdy ktoś przy nich popełni przestępstwo lub wykroczenie, tak jak w tej sytuacji. Samochód osobowy na toruńskich tablicach rejestracyjnych nagle ruszył i przejechał skrzyżowanie na czerwonym świetle, mając obok siebie nieoznakowany radiowóz. Policjanci od razu ruszają w pościg.
Zaraz ten zjazd. No dojechaliśmy nawet na miejsce interwencji. To jest ten.
Dobry wieczór. Młodszy Komenda Miejska Policji w Poznaniu, dokumenty do kontroli poproszę.
Niestety wracałem na, znaczy wracam z kościoła na Radziejewskiego i nie zabrałem ze sobą nic.
Mhm. To nie zabrał pan dokumentów, a jakiś dowód osobisty ma pan?
Nie mam, nie mam, no.
A wie pan, jakie światło było, nie? Na czerwone światło pan przyjechał.
Na sygnalizacji świetlnej się pan zna, czy nie? Jakie było światło?
Naprawdę nie zauważyłem.
No jak, no stał pan, stał pan na, na lewoskręcie i było czerwone światło, tak? Ile pan postał, światło się nie zmieniło i pan ruszył, tak? To nie, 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 nie widział pan, że się światło nie zmieniło, tak?
No, no umknęło mi po prostu.
Umknęło panu, tak? Jakiś alkohol pan spożywał?
Nie.
A środki odurzające? No bo jak pan nie widzi czerwonego, że się światło nie zmieniło z czerwonego na zielone, no to chyba coś jest nie tak, nie?
Znaczy, no alkohol trzeźwy sprawdzimy pana, no bo wie pan, stoi pan na...
Przyspieszyłem tylko, bo nie wiedziałem, że jechaliście panowie za mną.
Na... Nie, właśnie o to chodzi, że za panem nikt nie stał. Właśnie o to chodzi, że za panem nikt nie stał. Dojechał pan do, do, do krzyżówki, stanął pan na, na czerwonym świetle, czekał pan na zmianę sygnalizacji, i nagle pan ruszył na tym czerwonym świetle. Czyli kompletnie nie ma, nie, nie ma pan żadnych dokumentów przy sobie, tak?
Nie wziąłem nic, no możemy pojechać do mieszkania na Radziejewskiego.
Masz ten auto? Nie, nie trzeba będzie. Zaraz sprawdzimy. PESEL pan pamięta swój?
W tej chwili jest już po godzinie dwudziestej drugiej. Trzeba przyznać, że to dość nietypowa pora na pobyt w kościele. Policjanci sprawdzają tożsamość i trzeźwość kierowcy. Ten w międzyczasie tłumaczy, że wracając z modlitwy zasłuchał się w muzyce i myślał, że ma zielone światło, choć sygnalizator był wciąż czerwony.
Dobra, panie kierowco, yy, za wykroczenie pouczamy pana. Zwracać uwagę, jest pan trzeźwy, sprawdzaliśmy pana w systemie, yy, jakichś żadnych mandatów pan tam nie ma, więc yy, za dzisiejsze wykroczenie pana pouczamy. Zwrócić uwagę na, to, na tą sygnalizację, no bo no widać, zatrzymał się pan na tym, na tym czerwonym świetle, nie wiem co tam, co się stało, że pan może spojrzał, nie wiem, obok na, na, na sygnalizator, że myślał pan, że to zielone się zapaliło, ale no trzeba zwracać uwagę, nie? Bo jakby coś jechało z naprzeciwka, no to mu mogłoby być różnie, nie?
No, no, wiem, wiem, co, przepraszam, no naprawdę. No dzięki, rok nie jeździłem, od listopada znowu jeżdżę, bo po prostu...
Ręczny, ręczny. A czemu pan nie jeździł?
Nie, nie.
A czemu pan nie jeździł?
Miałem auto firmowe, zmieniłem pracę, nie przysłali mi umowy, pojechałem na wolontariat na granicę z Caritasu, jak się wojna zaczęła i nie miałem auta, po prostu kupiłem od szwagra trzy miesiące temu, bo zaczęło.
Mhm. Aha. I widzę, że pan się udziela społecznie.
No tak, staram się.
No dobra, no to
Dobrze, drogi panie, uważać na siebie.
No dzięki wzajemnie.
Bez, bez, bez takich niebezpiecznych manewrów, tak?
pasy zapiąć, pasy zapiąć i do widzenia.
Dobra, no to... No jasne, jasne, dzięki wielkie.
Nieostrożny wolontariusz został pouczony, a policjanci wracają na poszukiwania podejrzanych. Jadą na ulicę Wrocławską, bo jak informował ich dyżurny, w powietrzu mocno wyczuwalny jest tam zapach marihuany. Wywiadowcy krążą w tłumie, ale ostatecznie nie typują żadnego podejrzanego i wracają do radiowozu. W pewnej chwili podczas patrolu uwagę funkcjonariuszy przykuwa mężczyzna, który gdy minął go nieoznakowany radiowóz, zaczął się podejrzliwie rozglądać. Wywiadowcy postanowili zawrócić i sprawdzić, czy nie ma przy sobie niczego zabronionego.
Dzień dobry panu. Komenda Miejska Policji. Ta, policja!
Ciągnij tą rękę, już!
Co masz przy sobie?
Ciągnij, pójdź, pójdź rękę, nie spinaj się, nie spinaj się, nie spinaj się, nie spinaj się.
Odparaj zapalę.
Jakieś ostre narzędzia?
Okej, okej.
Trzymasz go? On kasę, on nie kupował. To masz, to masz sobie.
Czekaj, wyjmuję wszystko.
Mężczyzna, który próbował uciekać, w dłoni ściska gotówkę.
Odebrać towar, czy on od ciebie? Co?
Nic nie brałem od niego.
A ty czemu zacząłeś uciekać?
Jezu, dużo jest złodziei, ogólnie napadów, no.
Policja nie napada.
Ale dużo, ja czytam e-Poznań, policja i dużo, i ostatnio było, że ktoś się podaje za policję, o.
Mhm.
Z kolei towarzysz uciekiniera przy przeszukaniu zachowuje się niemal naturalnie. Co więcej, chwilę później okazuje się, że jeden z funkcjonariuszy go zna.
Pan na Starym Mieście kiedyś zrobiliście, roz, zrobiliście rozbój, nie?
No na, na Placu Wolności.
No, zatrzymywałem cię. Jeszcze w mundurze.
A?
Z przewodnikiem psa.
To
No, taki wysoki był przewodnik psa. Też tam był na miejscu. Pan...
już trochę lat minęło, nie?
No. Z siedem na pewno.
No to było już jak przyszedłem akurat przyszedłem na szałki wtedy.
Policjanci są niemal pewni, że przerwali właśnie transakcję narkotykową. Nie znajdują jednak przy podejrzanych żadnych zabronionych substancji. Przed wywiadowcami trudne zadanie, bo teraz muszą pociągnąć zatrzymanych za języki tak, by sami się przyznali. Okazuje się, że mężczyzna, który uciekał, ma w pobliżu zaparkowany samochód. Wywiadowcy postanawiają go przeszukać, a przy okazji rozdzielić zatrzymanych i osobno ich przesłuchać.
Które jest twoje auto? Tak. Czekaj, ja to zbiorę. Dobry panu.
Chcesz, że to robisz? To zbieraj już.
Nie?
To banany się ten. To twoje. To banany chyba.
Tak?
Zbieraj je, nie? Bo ci je wrzucę do środka, do samochodu. No. Dobra, ziomu.
Ku zaskoczeniu policjantów okazuje się, że w samochodzie siedzi kolejny bohater tego dramatu. To kolega zatrzymanego. Wywiadowcy sprawdzają, czy nie ma przy sobie żadnych zabronionych substancji. Jak się okazuje, obok generalnego bałaganu w aucie jest też mnóstwo gotówki. Policjanci znaleźli kilkadziesiąt tysięcy złotych w kurierskich foliówkach. Mężczyźni tłumaczą, że zarobili je na walutach. Mężczyzna idzie w zaparte, ale policjantów nie przekonują jego tłumaczenia. Cała grupa wraca do radiowozów, gdzie policjanci kontynuują przepytywanie podejrzanych.
Dlatego do pana Bielika tu przyjechałeś.
Nie jest mój kumpel. Nie jest mój kumpel.
To mówię, że twój kumpel, że go znasz.
Nie, nie, nie powiedziałem tak, nie znam go.
Nie znasz go, tak?
Nie znam go.
No i co, przyjechałeś do niego, bo nie znasz od kogo ty przyjechałeś do niego?
No, No naprawdę go nie znam.
No to po co przyjechałeś do niego? Zaparkowałeś tu pojazd i poszedłeś do ziomka tam i co? Po co?
No, no chciałem o niego pytał, no.
Ej, przecież to ma tyle papierosy, że boli, ty.
I choć podejrzany nieugięcie się wypiera, to w międzyczasie następuje przełom. Policjanci znaleźli przy drugim mężczyźnie metamfetaminę. Teraz całą trójkę czeka wycieczka na komisariat policji na Nowym Mieście.
Na ulicy Mariackiej zauważyliśmy dwie stojące osoby. Po wyjściu z pojazdu jedna z osób podjęła próbę ucieczki, została zatrzymana. Jak się okazało, posiadała przy sobie substancje narkotyczne, które kupiła chwilę wcześniej od drugiej osoby. Druga osoba również została zatrzymana.
Znowu gdzieś wszedłem po mnie z nim. <laughs> Ostatni raz to było pływać w okolicy. To ja nic rano nie jadłem, bo po mnie przyszli dzisiaj na przesłanie.
No też, no ale cię puścili.
No o jedenastej. A wzięli mnie przed śniadaniem, nie? Całą noc zjadłem. Na śniadanie tak jak oni do całego śniadania to mi wzięli, nie?
No.
I mnie poszedłem, nie? To jak wyszedłem, to biegłem do żabki, nie?
Ale głód będzie teraz jego najmniejszym zmartwieniem. Za handel narkotykami może mu grozić nawet do dziesięciu lat więzienia. Zarówno sprzedawca, jak i nabywca zostali przetransportowani na komisariat policji. Noc spędzą w pomieszczeniu dla osób zatrzymanych. Z kolei kolega kupującego zostanie przesłuchany w charakterze świadka.